Witam serdecznie w przesłaniu na kwiecień dla raka, lwa i panny. Czyli zacznę od raka. Jaki ten miesiąc dla Ciebie, raku, będzie? Czego możesz się spodziewać? Jakie karty tutaj mają rady, ostrzeżenia? Co Cię może zaskoczyć? A więc tak, miesiąc yy, wskazuje na to, aby być kartą umiarkowania. Czyli mówi o tym, żeby znaleźć we wszystkim właściwą miarę. Czyli po pierwsze tak, nie być pracoholikiem, bo ta karta mówi o tym, że wy pracujecie, a inni zgarniają za to nagrody, tak, tak oględnie, oględnie mówiąc. Czyli nie wyrywajcie sobie, drogie raki, rękawów, bo to nie ma sensu. Karta pokazuje też spotkanie z osobą dawno niewidzianą, osobą, którą się bardzo lubiło. Niekoniecznie musi to być spotkanie twarzą w twarz, tak? Może jakieś tam spotkanie na Facebooku, na innych mediach społecznościowych, odszukanie się po prostu. Karty pokazują też, ym, ja bym połączyła te dwie karty razem, czyli spotkanie kochanków, dawnych kochanków. Ym, osoby, którą darzyłyście sentymentem, może Was coś bliżej łączyło, może jakiś seks, może jakieś tutaj inne bliższe ym, relacje, ale w każdym razie to nie był ktoś, kto, nie wiem, zranił Was, porzucił, macie do niego urazy. Nie, to jest taka osoba, którą mile się e, wspomina, więc takie odbudowanie znajomości. Nie mówię, że to będzie, e, co będzie z tej znajomości, ale w każdym razie coś takiego się pokazuje. Miłe odnowienie znajomości. Karty pokazują też, żeby, zwłaszcza w sprawach zawodowych, żeby nie tyle, nie chodzi o to, żebyście się nie starały, olewali pracę, czy nie wiem, jakkolwiek to zwał, mieli wy. Mm, mm. Karta mówi o tym, że w pewnych momentach możecie się poczuć pod kreską. Możecie się poczuć jacyś tacy zaszczuci, za, że tak to, co robicie, to ktoś odbiera jako, że źle robicie, że ciągle y, tacy trochę właśnie... Y, ja kiedyś coś takiego w pracy spotkałam, taka byłam, takie odczucia miałam, że jestem ciągle, to było w korporacji, ciągle atakowana, ciągle cokolwiek bym nie zrobiła, to ktoś mi nie mówił, że to źle zrobiłam, ale dawał do zrozumienia, że mogłabym to lepiej napisać, że na przykład napisałam <clears throat> jakieś zdanie Dodałam kropkę na końcu, a ktoś powiedział mi, że nie. Tak nie powinno być. To się tak nie używa. Słuchaj, tu powinny być trzy kropki, bo to tak naprawdę nie wiadomo. Takie, wiecie co, takie manipulowanie trochę drugą, drugą osobą. Niekoniecznie dawanie jej do, do zrozumienia, że się nie nadajesz, nie masz pojęcia, <clears throat> ale takie moje odczucie, że druga strona chciała poczuć się lepsza, ważniejsza. Taka, co by tu wyszukać, żeby, żeby znaleźć jakiś tam błąd, żeby, mm, a jeżeli to nawet nie błąd, to żeby podważyć wasze kompetencje. Więc w pracy uważajcie, bo ym, tak może się gdzieś tam zadziać. Y, także ta równowaga, umiarkowanie będzie bardzo, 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 bardzo dobre dla was, czyli na zasadzie weźcie sobie gdzieś tam, jeżeli ktoś potrafi jednym uchem wpuścić, drugim wypuścić, to będzie najlepsze. No wiem, że nie wszyscy tak potrafią, ja tak nie potrafię, ale są szczęśliwcy tacy, którzy cokolwiek by ktokolwiek mówił, to taki mają spokój ducha, że jednym uchem wpuszczą, drugim wypuszczą, przytakną, tak, tak i karawana jedzie dalej. Także na to szczególnie zwróćcie uwagę. No i miła niespodzianka, to tak jak powiedziałam, te dwie karty, które tutaj się pojawiły, spotkanie albo dawnego kochanka, albo dawnej osoby, której dawnej, osoby z dawnego czasu, tak, może z jakichś lat studiów, szkoły średniej, którą darzycie sentymentem, drogie raki. I dalej idę do lwa, lew i miesiąc kwiecień. Lew i miesiąc kwiecień. Co tam u Was, drogie lwy? Drogie lwy, karta mówi, nie przepracowujcie się, bo na tym Wasze zdrowie ucierpi, dosłownie. Czyli nie bierzcie za dużo na swoje barki. Możliwości będzie bardzo dużo, żeby ten czas, który macie, no tak wykorzystać do maksimum, bo tutaj i w pracy, i w robieniu pieniędzy będzie, będzie co robić po prostu. Nie będzie tak, że będziecie odliczali godziny tam do, do końca pracy. Karta pokazuje też nowe pomysły na zrobienie pieniędzy, na wykorzystanie jakichś swoich idei, pomysłów. Karta potencjału, karta tego, że mm, to, o czym myślicie, nie pójdzie gdzieś tam w piach, nie pójdzie w eter, że z tego można coś czerpać, wykorzystać, zwłaszcza jeżeli dotyczy to kwestii finansowych, intelektualnych, yy, więc o tym, o tym to rozważcie, yy, drogie lwy. Yy, w kwestiach uczuciowych tutaj nie najlepiej będzie się działo, bo ja bym powiedziała tak.
Że uważacie coś, że się zakończyło. Może jakaś znajomość, może byłyście, byliście zakochani. Uważacie, że znajomość nie ma dalszej przyszłości, że to nie ma sensu. To będzie tak połowicznie, tak? Bo to jest wasze spojrzenie na świat. Tutaj trzy kielichy się wylały, ale dwa jeszcze stoją, więc jakby mm, nic nie jest stracone tak naprawdę do końca. To, czy wybierzecie odejść, czy zostać, to jest tak naprawdę wasza tylko i wyłącznie decyzja. Bo możecie uważać, że to tak, już przesądzone, okej, okej, już nie ma wyjścia, no musimy się rozstać. To tylko tak naprawdę tutaj od Was zależy. Uważajcie też, drogie lwy, na tą kartę, bo to karta, karta choroby, karta takiego przemęczenia, karta takiego zalegnięcia w łóżku dosłownie dla mnie. Ona zawsze mi to pokazuje. Ostatnio byłam chora, nie, nie, nie wróżyłam, więc yy, wiem, o czym mówię. To karta tygodnia dla mnie się też ta pojawiła właśnie. Więc takie trochę, <clears throat> jakby to powiedzieć, ktoś za nie może, za nie móc, tak? Czyli siły życiowe gdzieś tam opuszczą. To nie, nie będzie choroba jakaś długotrwała, przewlekła, która miesiącami będzie się ciągnąć, ale tak na przykład jakieś przeziębienie, grypa, tydzień i, i po bólu, po strachu, ale jednak jakieś siły życiowe tutaj plany Wam może pokrzyżować i, yy, i osłabić, więc tym bardziej warto zwrócić, drogie lwy, na to uwagę, żeby się jakoś tutaj nie przemęczać, o czym mówi szczególnie ta karta, bo Wy jesteście tacy, którzy, no wiecie co, no dwie pałeczki na plecy, ok, ale dziesięć, no to już jest dużo, tak, dla kobiety zwłaszcza, ja bym to tak porównała. Więc mierzcie cele na zamiary, nie żeby komuś coś udowodnić, pokazać, tylko o to, żeby zadbać o siebie szczególnie. Szczególnie w tym miesiącu na początku wiosny. I dalej idę do panny, miesiąc kwiecień. Co tam, droga, pracowita panno, u Ciebie? W tym miesiącu może się wydarzyć, na co powinnaś zwrócić uwagę. Podróże, przemieszczanie się. Dużo będzie jakiegoś jeżdżenia. Czy to wykonujesz pracę, nie wiem, jesteś przedstawicielem handlowym, czy może nie wykonujesz takiej pracy, ale będzie dużo jakiegoś załatwiania, gdzieś będziesz musiała w kwietniu jeździć, przemieszczać się, no to jest y, pewne, tak bym to powiedziała w tej karcie. W kwestiach materialnych mogą zajść pewne niejasności, bo ym, tutaj karta mówi tak, może ktoś coś obiecał, powie, słuchaj, jeżeli zrobisz coś więcej, to dostaniesz więcej kasy, ale tak naprawdę gdzie to więcej, kiedy więcej, to nikt nie wie. Więc takie trochę y, może bardziej pisanie patykiem po wodzie niż realne ziszczenie się, więc jeżeli czekasz pan na jakąś premię, to, to na pewno nie w tym miesiącu. Yy, I też uważaj na wszelkiego rodzaju super okazje, gdzie coś kupujesz i coś jest takie w świetnej cenie, tak? Ktoś tam zachwala nie wiadomo jak. Mm-mm, nie daj się na to nabrać, bo to może wyjść ci, dosłownie karta mówi, bokiem. Ale za to świetny seks z, decydu- z decyzyjnym mężczyzną karty pokazują. No co do tego seksu tutaj jeszcze. Albo co do znajomości, jeżeli jesteś osobą samotną, tak, szukasz kogoś, no to karty pokazują tak, znajdziesz kogoś. Ale tu karty mówią, karta Asa to jest potencjał, tak, karta ma potencjał, czyli to nie jest takie na raz, w sam raz na jeden raz, tylko coś się będzie działo dalej z tą znajomością. Co ja mogę Ci o tym mężczyźnie, kobiecie powiedzieć, bo to no tutaj w zależności od tego, kto tego, o, od, kto to odczytuje, kto tego słucha, więc ja bym powiedziała tak, no tu na karcie jest mężczyzna, tak, starszy od Ciebie, doświadczony życiowo, decyzyjny, czyli pełni jakąś funkcję, może sobie sam jest szefem, może jest jakimś kierownikiem, dyrektorem, to może być też ona, tak, kierowniczka, <clears throat> pani dyrektor, yy, jakaś szefowa, tak, yy, która, konkretna babka, tak, konkretna, ale taka fajna, nie taka zauza zimna, nie powiem co. Yy, nie będę tutaj inwektywów używać, ale konkretna babka i na temat, więc z takim kimś spotkanie może Ci się spodobać, bo Ty, ty panno, jesteś taka też konkretna, byleby się tutaj nie darli kotów i nie licytowali się, kto jest bardziej decyzyjny i konkretny, bo to wtedy nie będzie, czy to w życiu, czy to w łóżku, to się nie uda, ktoś będzie musiał ustąpić. Ale w każdym razie w relacjach, jeżeli nowa znajomość jakaś ma nastąpić, szukacie kogoś do znajomości, to bardzo fajna osoba, tylko troszeczkę, <clears throat> ja bym powiedziała tak, czytając te karty. Drogie panno, może warto czasem spuścić z tonu i troszeczkę e, posłuchać tej drugiej strony, drugiej osoby, nie być tą osobą taką rządzącą, nie być tą osobą, która tylko ma oczekiwania i dyryguje, tak? Tylko trochę przysłuchać się drugiej stronie, to w tego może, z tego może być fajny związek, <clears throat> fajna relacja. Zwróćcie na to uwagę. No bo nie może być dwóch osób rządzących, bo wtedy to jakby nie ma sensu. No i tak jak powiedziałam, w pracy i w finansach uważajcie na wszelkiego rodzaju wydatki, decyzje związane z pracą, na to, żeby Was gdzieś tam ktoś po rogach nie porobił. Dużo podróży, dużo przemieszczania się w miesiącu kwietniu. Ja życzę Wam udanego miesiąca kwietnia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam również do ym, przesłania osobistego, do porad osobistych. Tutaj mail jest podany. Do kolejnego filmu. Pa, pa.